Babciu, Jilly szefowo, przygotujcie dla mnie makaron.
Okay.
Jesteście gotowe? Zaczynajcie. Od czego trzeba zacząć?
Oh.
O, wiem! Muszę ugotować makaron. Oj, wszystko pod kontrolą, wszystko w porządku. Te spaghetti są takie długie, że nie mieszczą się w garnku. To znaczy, że muszę je połamać. Tak jest od razu lepiej. Moja droga, patrz i ucz się. Trzeba włożyć spaghetti do wrzątku i troszkę poczekać. W ten sposób spaghetti samo zanurzy się w wodzie. Proszę. Już wiesz, jak się gotuje makaron. Można kłaść na talerz. Babciu, czego uczysz dziecko? Po pierwsze, kupione w sklepie spaghetti jest okropne. Jest całkowicie niesmaczne. W najlepszych restauracjach na świecie robią makaron własnoręcznie i ja jako prawdziwa profesjonalistka zrobię tak samo. Bierzemy mąkę i wysypujemy ją na stół. Myślę, że wystarczy. Teraz w tym kopczyku robimy wgłębienie. A teraz potrzebuję... O, babciu, a co ty masz za uchem? Zgadza się, jajko. Dajemy w nasze wgłębienie jajko i mieszamy ciasto. Wyszło idealnie, ale to nie wszystko. Nie mogę go takim zostawić. Dodam mu oryginalności. Pomaluję je na czarno za pomocą naturalnego barwnika. Najprawdziwszego atramentu kałamarnicy. Świetnie. Ciasto jest gotowe, muszę tylko pokroić makaron. Pomoże mi w tym moja specjalna maszyna. Voila! Mój makaron jest gotowy. To było łatwe i będzie niesamowicie pyszne. Pozostało tylko ugotować makaron w osolonej wodzie, mieszając, żeby się nie przykleił. Wspaniale. Przekładamy na talerz. Och, jaka słodka krewetka. Nawet szkoda mi ją gotować. Kontynuujmy. Obsmażamy krewetki na patelni, po minucie z każdej strony. Cudownie. A teraz przekładamy krewetki do makaronu. Ozdabiamy pomidorkami koktajlowymi i liściami bazylii. Można podawać. A ja swoje spaghetti poleję keczupem. Moja mała Phoebe go uwielbia. O, takie pyszności.
No.
Oj, a co to? Ledwo wyciągnęłam z garnka moje spaghetti. Wygląda okropnie. Babciu, tak przecież nie powinno być, co? Oj, moja złociutka. No pewnie, że nie powinno, do bani. Muszę coś wymyślić. Wiem. Zrobię dla małej Phoebe słodki makaron. Potrzebuję do tego tylko żelków. Rozdzielam żelkowe tasiemki. Jakie pyszne. I kładę na talerz.
Pięknie. A teraz biorę kolejne żelki. Oj, rozsypały się, ale nie szkodzi. Położę kilka na nasz makaron i kilka sobie do buzi. O tak. Dodam jeszcze kolorowych cukierków. I całość poleję czekoladowym syropem, żeby było jeszcze smaczniej. No i oczywiście musimy pamiętać o kolorowej posypce. Na pewno doda mojemu daniu cudownego blasku. Myślę, że wyszło super. Smacznego, siostrzyczko. Okej, najpierw spróbuję tego makaronu. O rany, żelki, super! Ciekawe, czy makaron też jest z żelków. Zaraz spróbuję. Wow, bardzo pyszne! Podoba mi się, siostrzyczko. Idziemy dalej.
Oh my.
Chwila. Czy to krewetki? To okropne! Nie lubię ich. Pozbywamy się. O, czarny makaron. To zabawne, mam nadzieję, że będzie smaczny. Jaki dziwny i niezwykły smak. Szefowo, nie smakuje mi to. Liczyłam, że przygotujesz coś niesamowitego. A teraz spróbuję danie od babci. Ale ekstra, tu jest mój ulubiony ketchup. Pachnie pięknie. A jak smakuje? Oj, pyszności! To jest właśnie to, czego chciałam. Mniam! Babciu, wygrałaś! Naprawdę? Tak się cieszę, dziękuję! Jesteście gotowe, żeby się dowiedzieć, co chcę tym razem? Tak? No to patrzcie. Chcę tort. Powinien być duży i bardzo, bardzo pyszny. Zaczynajcie. Okej, już działam. Zacznę od kremu. Biorę worek cukierniczy, który jest wypełniony kremem i rozkładam go na torcie. Ja też muszę rozłożyć krem na biszkopcie. Wyciskam i wyrównuję za pomocą szpatułki, a następnie powtarzam to kilka razy. Właśnie tak. Im więcej biszkoptów i kremu, tym większy i pyszniejszy wyjdzie mój tort. Dookoła też muszę go obowiązkowo posmarować. Kremik jest idealny. A teraz za pomocą tej foremki zrobię z tortu serduszko. O tak, wyszło pięknie. A teraz biorę KitKata. Chwila, a gdzie jest reszta? Och, Jill, przepraszam, ale dla mojego tortu potrzebuję tych wszystkich batoników. Tylko spójrzcie, jaka apetyczna jest ta czekoladka. Obłożę tort batonikami dookoła i będzie pięknie. A dalej będę potrzebować tych czekoladowych kulek Maltesers.
Oj, a gdzie jest kulka? Dopiero co tu była? To dziwne. Okej, wezmę jeszcze i ułożę z wierzchu tortu. Ależ pięknie. Następnie na torcie ułożę skittlesy. Babciu, mogę spróbować? Jasne, łap. Jakie dobre. Wracamy do tortu. Skittlesy też ułożę na górze w piękny tęczowy wzorek. Gotowe. Wydaje mi się, że taki piękny tort przygotowałam po raz pierwszy. Brawo, babciu. Robiłam takie ciasta, kiedy miałam 5 lat. Pokażę wam prawdziwe arcydzieło. Najpierw muszę pokolorować wszystkie biszkopty na tęczowe kolory. Dalej nakładamy krem na każdy z 7 biszkoptów. A teraz ten tort trzeba przekroić. Nie bójcie się. Tę maczetę podarował mi mój mistrz. Idealnie tnie drewno i torty. Kroję go na dwie połówki, wycinam okrąg na środku i stawiam na boku. Kolejnym etapem jest naniesienie tęczowego kremu na tort. O tak, to jest niesamowicie piękne. Dodajemy kremu z wierzchu, a następnie wszystko wyrównujemy. Zgadza się, mój tort jest tęczowy nie tylko w środku, ale i z wierzchu. Babciu, patrz, jakie szefowa ma oczy! Te oczy trzeba przyczepić do tortu. A także uśmiech i policzki. Dodam jeszcze chmurki i mój idealny tort jest gotowy. Wow, ale super! A co ja mam zrobić? Wiem, zrobię tort z lalką Barbie. Moja siostra ją po prostu uwielbia. Wstawiamy lalkę w tort, a z wierzchu ustawiamy przezroczystą okrągłą formę. Ale super! A teraz muszę wlać do środka coś pysznego. Już nawet wiem, co to będzie. Wezmę niebieską czekoladową posypkę i rozpuszczę za pomocą palnika. Gotowe. Ale pyszne. Teraz wlewam to do naszej przezroczystej foremki i posypuję z wierzchu spożywczym brokatem. Jest taki piękny. O tak, mam wszystko gotowe. Jill, a co to i po co to? Chwileczkę, spójrzcie. O wow, to prawdziwa magia. Błyskotki tak pięknie pokryły cały tort. Brawo, Jill. Pięknie. Jesteśmy gotowi, moja droga. O rany! Czy to sen? Stoją przede mną 3 niesamowite torty. Zacznę od degustacji tortu z Barbie. Odkroję kawałek i spróbuję. O jacie! W środku jest tyle warstw i ten brokat. Fajnie! Te błyskotki są najlepsze. Mogę nimi nawet pomalować usta. Tort z Barbie jest super. Idziemy dalej. Na tym torcie już widzę moje ulubione Maltesers.
Ale fajnie chrupią. Pyszka! A teraz chcę spróbować KitKata. O tak, super! I na koniec ukroję niewielki kawałek tortu. Och, wygląda bardzo apetycznie. Babciu, to jest niesamowicie smaczne. Brawo! A teraz pora spróbować ten tęczowy tort. Wow, ale super! W środku też jest tęczowy. I smakuje bosko! Bardzo mi się podoba. Niam, niam, niam. Szefowo, to jest bezapelacyjne zwycięstwo. Palce lizać. O tak! Wiedziałam, że wygram. Już wymyśliłam, jakie danie chcę jako kolejne. Zróbcie mi proszę kakao. Czekam z niecierpliwością. Co tam chcesz? Kakao? Nie ma problemu. Dobrze, potrzebuję mleka. Otwieramy i wlewamy wszystko do garnka. Babciu, ja też potrzebuję mleka. Daj mi je. Przelewam do garnka. A teraz muszę dodać kilka łyżek kakao. Myślę, że tyle wystarczy. Mieszamy i kładziemy do środka czekoladę. Jestem pewna, że doda delikatnej nuty smakowej naszemu kakao. Włożę niewielki kawałek czekolady i poczekam, aż się roztopi. I mamy to. Gotowe. Przelewam kakao do kubka, który dostałam od mojej kochanej wnuczki. Wspaniale, kakao gotowe. No co za nudy. Moje kakao też jest gotowe. Wlewam do szklanki i przechodzę do dekorowania. Najpierw potrzebuję śmietany. Wlewam ją do miski i ubijam na gęsto. Idealna konsystencja. Teraz muszę dodać troszkę kakao i wszystko wymieszać. Coś wspaniałego. A teraz bierzemy łyżkę i ostrożnie przekładamy ten czekoladowy krem do szklanki. To będzie niesamowicie pyszne, obiecuję wam to. Dalej na wierzch kładę delikatny biały krem. No i oczywiście ulubioną czekoladkę Phoebe. Dodam kilka kawałków. A na koniec całość posypuję niewiarygodnie piękną posypką.
Wydaje mi się, że przeszłam samą siebie. Wstawiam dwie słomki i można próbować. Wow, to niesamowite! A teraz moja kolej. Najpierw wezmę bitą śmietanę. Jest taka pyszna, że muszę jej spróbować. Wyciskam ją do szklanki, a następnie biorę czekoladowy syrop. Och, czekolada w takiej formie, co może być lepszego? Okej, co by tu jeszcze dodać? O, cukierasy M&M's! Najpierw oczywiście spróbuję, a potem dodam do koktajlu. O tak! Pozostało posypać kolorową posypką i można degustować. Brawo! Jesteśmy gotowe! Hurra, kakao! Zacznę od tego. Na pewno przygotowała je babcia, bo to ja dałam jej ten kubek. Oj, co za ohyda! Przepraszam, babciu, ale to mi nie smakuje. A to kakao wygląda fajnie. Całkiem nieźle, ale spodziewałam się czegoś lepszego. Spróbuję kremu z KitKatem. O tak, to jest o wiele smaczniejsze. W sumie spodobało mi się. A na koniec ostatnie kakao. Wow, widzę, że jest tu moje ulubione Oreo. Ale odlot! Oreo i M&M's to wspaniałe połączenie. A jak smakuje kakao? O rany, jest pyszne! I bita śmietana też jest super! Siostrzyczko, wygrywasz! Zrobiłaś najlepsze kakao na świecie! Serio? Super, tak się cieszę! Zdojniacha! No, zaraz będzie coś ciekawego. Hej, babciu, nie śpi! Dobra. Oto pierwsze zadanie, naleśniki. No co tak siedzicie? Gotujemy. To moja specjalność. Nie traćmy czasu, moja wnuczka od dawna jest głodna. Włączamy kuchenkę, bierzemy chochlę, wlewamy ciasto i smażymy. To naprawdę proste. Oto i pierwszy naleśnik dla mojej wnuczki.
I've got it!
Co to ma być? W ogóle nie macie wyobraźni. Zrobię najbardziej kolorowe naleśniki dla mojej młodszej siostry. Spodoba jej się mój pomysł. Nalewamy. A teraz dodajemy trochę koloru. I jeszcze trochę.
Dobrze mieszamy. No, to wygląda naprawdę fajnie.
I've got it.
A teraz na patelnię. Myślę, że jest gotowe. Szybko na talerz, zanim się spali. Zrobię naleśniki w każdym kolorze tęczy.
Awesome!
A ja przyozdobię naleśniki masłem i syropem klonowym. Co za uczta!
Cool!
Jakie piękne, takie kolorowe! Dodam do nich pianki marshmallow i na pewno wygram. Co za pyszności! Już mi ślinka cieknie. Rewelacja!
Awesome! Okay.
Dodam jeszcze kolorowej posypki i można podawać. Wyszło super! Dzieciom nie wypada jeść tyle słodyczy, więc moje danie przyozdobię jajkiem. Bierzemy garnek z wodą i stawiamy go na kuchence. Teraz robimy wir i wrzucamy surowe jajko do wrzątku. To cała tajemnica. Do naleśników dodam jeszcze troszkę szynki i ozdobię sałatą. Nasze danie jest już prawie gotowe. Ostrożnie wyjmujemy jajko i układamy je na wierzchu naleśników. Na koniec posypujemy pietruszką i jesteśmy gotowi do podania. Wspaniale! Fu, co za ohyda! Skończyliście? No to próbujemy! Wow, wszystkie wyglądają tak apetycznie, ale zacznę od tych. Są całkiem smaczne. Wow, jakie kolorowe! Też są dobre. To zdecydowanie mój faworyt. A co my tu mamy? Fu, to okropne. Nie będę tego jadła. Kolorowe naleśniki zwyciężyły. Są naprawdę dobre. Yeah! A teraz chcę pizzę. O tak! Robi się. Nic prostszego. Na początek wykroję kawałek ciasta. Biorę koncentrat pomidorowy i rozsmaruję go na naszej pizzy. Trzeba to robić bardzo ostrożnie. Właśnie tak. Jak dobrze, że mój pędzelek jest zawsze pod ręką. Gotowanie z nim jest o wiele szybsze.
A teraz ucieramy ser na tarce. Będzie pysznie. I na koniec bierzemy pepperoni. Pizza już prawie gotowa. A co ty tu robisz? Oj! Ups. Ale z ciebie flejtuch. Ech, moja pizza przepadła.
Hey!
Co? To dla mnie? Dziękuję bardzo. Mam pomysł. Zrobię pizzę na słodko i będzie najfajniejsza.
Okay.
Zamiast sosu dodam krem marshmallow. Ta pizza będzie pyszna. Co my tu mamy? Skittles. Przydadzą mi się, użyję ich do nadzienia. Idealnie.
All right! Oh, come on!
Muszę wymyślić coś nietypowego. Wiem. Pomaluję moją pizzę na czarno.
Oh, come on!
Dodam trochę barwnika i dokładnie go rozsmaruję. Pomoże mi w tym pędzelek. Podstawa do mojej czarnej pizzy już gotowa. A teraz biorę sos pomidorowy i rozprowadzam go równomiernie na cieście.
Oh, man!
Właśnie tak. Wychodzi całkiem nieźle. Oczywiście, co to za pizza bez sera? Nie będę go żałować. Bingo. Pozostało tylko dorzucić dodatki. Myślę, że owoce morza będą idealne do takiej nietypowej pizzy.
Awesome!
Po prostu pięknie. Nasi kucharze są gotowi wysłać swoje pizze do pieca. I gotowe! Gorąca pizza idzie prosto na stół. O nie, co się stało z moją pizzą? Jest zrujnowana. A z moją jest wszystko w porządku. Co za aromat. No to czas próbować. Ojej, co to za dziwna pizza? Jest czarna? Dlaczego są na niej muszelki? Fuu! Wow, jaka kolorowa pizza! Spróbujmy! Jest dziwna, ale może być. Co mamy dalej? To moje ulubione pepperoni! Jakie to dobre! Ta pizza jest zwycięzcą! Dziękuję! Smacznego, moja droga! Teraz mam ochotę na lody. Dla mojej wnuczki zrobię najpyszniejsze lody. Oczywiście dodam do nich ciasto. Już sobie wyobrażam, jak bardzo spodoba jej się mój deser. No to zaczynam. Najważniejsze, żeby każdy kawałek drobno posiekać. Biorę więc łopatki i zaczynam jak najszybciej rozdrabniać ciasto.
Co tu się dzieje? Dlaczego jestem cała w biszkopcie? No, kochany, co ty sobie tutaj wyobrażasz? Przepraszam, babciu, trochę mnie poniosło. Lody? Co może być prostszego? Zrobię najlepsze lody na świecie. Będą wspaniałe, zresztą jak zawsze. Czas dorzucić trochę dekoracji. Zetrę na tarce troszkę skórki pomarańczowej. Przecież wszyscy uwielbiają pomarańczowy kolor. No i oczywiście dorzucę listek mięty. A teraz mój sekretny składnik. Dodam dymiącą się wodę.
Oh, really?
Jakie to piękne. Znowu wymyśla jakieś bzdury. Trzeba przecież gotować z miłością. Tylko w ten sposób danie będzie najsmaczniejsze. Coś chyba poszło nie tak. Ach, te nowoczesne wymyślne naczynia. Już prawie gotowe.
Okay.
Wystarczy skropić moim ulubionym syropem i można poczęstować wnuczkę. Właśnie tak, pięknie. Dobra, lody gotowe. Pozostało tylko włożyć je do miseczki i ozdobić.
Okay.
Myślę, że wyszło mi całkiem spoko. No i oczywiście dodam bitej śmietany. Moja siostra ją po prostu uwielbia. Ekstra. Dorzucę też kilka skittlesów. Są takie kolorowe. Na lodach będą wyglądać rewelacyjnie. No i jeszcze kilka ulubionych Oreo. I nie zapominajmy o słodkich rurkach. Czegoś tu brakuje. Tak, syropu czekoladowego. Mogę pożyczyć trochę od ciebie?
Okay.
Świetnie. No i kończymy.
I've got it.
No co, jesteście gotowi, żeby pokazać swoje lody? No to próbujemy. Od czego by tu zacząć? Tu jest tyle smakołyków. Spróbujmy. To najpyszniejsze lody, jakie kiedykolwiek jadłam. Są naprawdę dobre. Okej, kolejna porcja. Co? Dlaczego tu jest jakiś liść? To trochę dziwne. Nie chcę tego listka. A, fu, to okropne. Nie chcę tego jeść.
Hey, you!
Została ostatnia porcja. Jakieś takie dziwne. Ale całkiem smaczne.
Oh, man!
Okej, wygrywają te lody. Tak, wygrałem!
Come on!